Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Około godziny pierwszej zero zero czasu polskiego rozpoczęła się przerwa techniczna, która ma za zadanie wprowadzić wersję remastered wraz z największą w historii aktualizacją La Boom. Przerwa w działaniu serwerów powinna potrwać około sześciu godzin, więc już dziś rano powinniśmy otrzymać całkowicie nowe oblicze la tale. Co się zmieni? Dosłownie wszystko. La tale zostanie wywrócone o sto osiemdziesiąt stopni. Pojawi się wsparcie dla wysokich rozdzielczości, otrzymamy powiększone mapy, ładniejsze modele postaci, przebudowany interfejs, prolog, kreator postaci, przedmioty, zostaną także wprowadzone nowe klasy, areny, bossy, zadania i masa innych rzeczy. Sami zobaczycie. Toram Online to mobilny M M O R P G, który istnieje na rynku od sześciu lat. Wkrótce jednak opuści bezpieczne rejony Androida oraz iOS-a i doczeka się pełnoprawnej wersji na pecety. Gdzie konkretnie? Oczywiście na Steamie. Toram Online chwali się pięknym światem fantasy, wciągającą fabułą i praktycznie nieskończoną ilością kombinacji postaci, która pozwala tworzyć bohatera według własnych upodobań, bez narzuconych z góry klas czy profesji. W Toram jesteśmy tym, w co jesteśmy aktualnie wyposażeni, a dzięki swobodzie w rozwijaniu umiejętności nasza postać może stać się każdym. Stąd właśnie tak ogromne pole do popisu. Do Phantasy Star Online dwa New Genesis zbliża się spora aktualizacja zawartości, która da graczom niemało nowych atrakcji. Będzie to pierwszy dodatek wprowadzający zupełnie nowy region – Retem. Kiedy? piętnastego grudnia. Retem to pustynna kraina mająca wielkością dorównywać temu, co obecnie dostępne jest w Phantasy Star Online dwa New Genesis. Wraz z tą przerośniętą piaskownicą pojawi się nowy wątek fabularny, przeciwnicy, bossowie, a także przedmioty do zebrania. Sega deklaruje, że nowy region oznacza również nowe główne miasto, będące centrum aktywności dla graczy. Maksymalny poziom podniesiony zostanie do trzydziestego piątego, a do tego każda klasa wzbogacona zostanie o nowy class skill. Otrzymamy również system tytułów do zdobywania za osiągnięcia w grze. Phantasy Star Online dwa New Genesis będzie nawiedzone przez nowe wydarzenia na ogromną skalę. Znalazło się również miejsce na świąteczny event z odpowiednimi tematycznymi przedmiotami kosmetycznymi. Jakiś czas temu Blizzard ogłosił stworzenie Rady Społeczności, co miało polepszyć komunikację pomiędzy deweloperami a zwykłymi graczami. Na podobny pomysł wpadli także twórcy Champions of Regnum, ogłaszając przedwczoraj Regnum Council. Rada będzie nowym sposobem, w jaki społeczność będzie mogła rozmawiać z naszym zespołem w bezpośrednich dyskusjach na żywo na temat przyszłych dodatków do Regnum. Jeśli jesteście weteranami Champions of Regnum i czujecie się na siłach, aby objąć to stanowisko, to zapraszamy.
Czym jest Champions of Regnum? To niemal czternastoletni M M O R P G, który największe inspiracje czerpie od Dark Age of Camelot. Między innymi dlatego rozgrywka jest podporządkowana masowemu P V P i międzyfrakcyjnych bitwach z udziałem dziesiątek lub setek osób. Z ostatniej chwili Nexon podpisał umowę z Games Workshop, której owocem będzie nowa gra oparta na marce Warhammer Age of Sigmar. Z niecierpliwością czekamy na rozszerzenie tego dziedzictwa, które przeniesie kreatywną doskonałość Warhammera do wirtualnego świata na pecety, konsole i platformy mobilne. Jako jeden z największych wydawców gier na świecie, Nexon jest idealnym długoterminowym partnerem strategicznym, który ożywi Warhammer Age of Sigmar w nowy, wyjątkowy sposób, który spodoba się graczom z całego świata. Chodzi o to, że Warhammer Age of Sigmar to oryginalnie figurkowa gra bitewna, a Nexon przeniesie ten świat do sieciowej rozgrywki. Ich Age of Sigmar ma być wieloosobowym, masowym P V E multiplayer R P G-iem, czyli grą M M O R P G albo semi-M M O R P G. Gra zostanie wydana równocześnie dla całego świata, na pecety, konsole oraz urządzenia mobilne. Nie mamy niestety żadnych materiałów, ani nawet przybliżonej daty premiery. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!